Dziewiąta edycja turnieju, dzisiaj troszeczkę w innej formule, jako że jesteśmy gościnnie na hali Widok w Bielsku. Tutaj ekstraklasa futsalu i ekstraklasa chłopaków i dziewczyn na co dzień mają treningi. Gościmy tutaj dzisiaj wyjątkowo. Z racji tego ten turniej jest troszeczkę inaczej, to jest troszeczkę inny, to jest mecz Centrum Sportu Rekord na informatyków, połączoną drużynę informatyków z Krakowa, Szczecina i Bielska.
Wanna lose control. We just wanna touch the sky. 'Cause we got one night, one life. Let's do it right. We just wanna lose control. Now we're gonna do or die. 'Cause we got one night, one life. Let's do it right. Lose control tonight.
W przyszłym roku mamy jubileuszowy 10. turniej. Mam nadzieję, że on się odbędzie, a odbędzie się już na pewno w pięknej hali przy ulicy Startowej 13. Myślę, że to będzie no, taki fajny jubileusz w pięknej nowej hali. Tam, gdzie się będzie działo naprawdę dużo w przyszłym roku, jeśli chodzi o futsal.
Turn the music up loud, turn it up loud, turn it up loud now. Are you gonna dive right in? Are you gonna skinny swim? Are you gonna live loud, proud, letting it all hang out? Do you wanna lose control? Do you wanna touch the sky? We've got one night, one life, let's do it right. We just wanna lose control. Now we're gonna do or die. 'Cause we got one night, one life, let's do it right. Yeah, we wanna lose control. Lose control. Yeah, we wanna lose control tonight.